W systemie QTS woluminy tworzymy w ramach puli pamięci. Dlatego w pamięci masowej i migawkach w sekcji Pamięć, pamięć masowa i migawki znajdziemy informacje o puli pamięci. Pulę pamięci stworzyliśmy w poprzednim odcinku, a w tym utworzymy nowy wolumen. Uwaga, aby utworzyć wolumin, musi być zaznaczona pula pamięci ta, w której wolumin chcemy tworzyć. Takich pul pamięci w ramach QNAP-a może być więcej. Dlatego zaznaczamy docelową, wybieramy utwórz i nowy wolumen. W tym momencie asystent tworzenia wolumenu przeprowadzi nas przez cały proces. Na QNAPie mamy trzy typy woluminów, które możemy utworzyć. Wolumin statyczny to wolumin starszego typu. Nie sugerujemy używania go ze względu na brak migawek. Oraz wolumin pełny i wolumin uproszczony. No i tutaj warto wybrać wolumin uproszczony, gdyż nie będzie on od razu alokował całej przestrzeni, a więc będzie się rozszerzał do określonego rozmiaru w miarę zapisywania w nim danych. Utworzenie woluminu uproszczonego pozwoli nam również w przyszłości tworzyć kolejne woluminy i luny w ramach wspólnej puli pamięci, bez utraty niewykorzystywanej przestrzeni. Przejdźmy dalej. Zobaczymy informacje odnośnie potrzeby monitorowania wolnego miejsca ze względu na elastyczny wolumin. Klikamy OK, no i w tym momencie musimy ustawić nazwę woluminu. Zwykle woluminy są nazywane jako data vol i numer kolejnego woluminu. Jeśli ta nazwa nam odpowiada, zostawiamy, a następnie wskazujemy wielkość docelowego woluminu. Pierwszy wolumin utworzę o wielkości 2 terabajtów. Poniżej na grafice widzimy, jak ta przestrzeń będzie wyglądała względem całej puli pamięci. Na zielono mam informację o przypisanej przestrzeni, to jest przestrzeń, którą wymaga system do działania, subskrypcja, czyli ile docelowo przestrzeni będzie wykorzystane i ile jeszcze wolnej przestrzeni zostanie w puli pamięci. Następnie musimy ustawić liczbę bajtów na węzeł, czyli wielkość inode. Do dyspozycji mamy 4000, 8000, 16 000, 32 000 i 64 000. Ustawiając określoną wartość, możemy zwiększyć maksymalny rozmiar woluminu, a jednocześnie określić, ile maksymalnie plików, folderów w jednym węźle będzie dostępnych. System sugeruje tutaj 32K i tę wartość warto zostawić, chyba że tworzymy większą przestrzeń dyskową.
Poniżej znajdziemy również ustawienia zaawansowane. Podobnie jak w przypadku puli pamięci możemy ustawić poziom progowy alertu i tutaj system również ustawia go standardowo na 80%, ale tę wartość możemy w dowolnym momencie zmienić. Jak również możemy włączyć szyfrowanie. Ustawiając szyfrowanie woluminu, będzie ono już docelowo włączone, nie możemy go w dowolnym momencie włączać bądź wyłączać. No i w ten sposób system będzie wymagał podania hasła, jeśli zrestartujemy urządzenie, chyba że klikniemy zapisz klucz szyfrowania, wtedy system automatycznie po załadowaniu systemu będzie montował taki wolumin. Oczywiście szyfrowanie jest opcją dodatkową, nie musimy z niej korzystać. System dodatkowo pozwala automatycznie włączyć pamięć podręczną SSD, jeśli taką pamięć mamy skonfigurowaną. Ponieważ w tym urządzeniu SSD cache nie jest skonfigurowany, ta opcja jest niedostępna. Przechodzimy dalej, widzimy krótkie podsumowanie i klikamy przycisk Zakończ. Proces tworzenia woluminu w zależności od wielkości tego woluminu może trwać kilka minut. System najpierw sformatuje cały wolumin, a następnie rozpocznie tworzenie folderów domyślnych. Foldery domyślne to foldery systemowe wymagane do normalnego działania systemu. Również po utworzeniu woluminu system rozpocznie instalowanie ważnych aplikacji. W przypadku QNAPa na woluminie, oprócz danych, które my będziemy na nim zapisywać, przechowywane są również pliki i foldery systemowe. One zazwyczaj są ukryte, jednak są niezbędne do prawidłowego działania wszystkich aplikacji, które instalujemy w systemie. No a część domyślnych aplikacji dopiero po utworzeniu woluminu może zostać zainstalowana ze względu na tę dostępną przestrzeń, ponieważ na pamięci flash, w którym wyposażone jest urządzenie, te aplikacje nie są domyślnie instalowane. Po utworzeniu woluminu będziemy mogli przejść do dalszych kroków. No i po zakończeniu wszystkich czynności Data Vol 1 jest dostępny. Warto zwrócić uwagę, że przy nim pojawił się dopisek system, ponieważ jest to pierwszy wolumin, który został automatycznie woluminem systemowym.
Podobnie jak w przypadku puli pamięci, klikając dwukrotnie na ten wolumin, zobaczymy szczegóły dotyczące tego woluminu, między innymi pojemność, dostępny rozmiar nieprzypisany, typ woluminu, ile danych jest w użyciu, jakie foldery zostały automatycznie utworzone, jakie aplikacje zostały automatycznie zainstalowane i wykorzystanie tego. Podobnie jak w puli pamięci, tutaj również wolumin możemy w dowolnym momencie usunąć oraz możemy zmienić rozmiar woluminu. Rozmiar woluminu możemy zmienić w dowolnym momencie, dopóki w ramach puli pamięci dostępna jest jeszcze wolna przestrzeń, wtedy podajemy taką wartość. To również opcja, która przyda się w momencie, w którym będziemy dodawać dyski twarde do puli pamięci, zwiększając jej przestrzeń, gdyż później możemy właśnie w ten sposób zwiększyć rozmiar woluminu. No i akcje, które możemy podjąć dla woluminu, możemy zmienić wartość progową, jak również ustawienia pamięci podręcznej, jeśli taka jest skonfigurowana. Możemy wykonać sprawdzanie systemu plików, na przykład po wyłączeniu nieplanowanym urządzenia przyciskiem albo odłączeniem zasilania. Możemy zmienić nazwę aliasu wolumenu, czyli z DataVol1 możemy zmienić na coś innego. Możemy go sformatować, możemy rozpocząć działania odzyskiwania przestrzeni, a więc po usunięciu znacznej ilości danych możemy tę przestrzeń odzyskać, jak również możemy skonwertować na wolumin pełny. W przypadku woluminów pełnych pojawi się tutaj opcja konwertuj na wolumin cienki. To wszystko, jeśli chodzi o podstawowe funkcje związane z woluminem. Oczywiście w ramach puli pamięci możemy takich woluminów tworzyć więcej, jeśli tylko dostępna jest przestrzeń albo woluminy ustawione są jako cienkie, ponieważ w ten sposób nie alokują całej dostępnej przestrzeni. I tutaj podobnie jak przy woluminie pierwszym, również możemy ustawić określone parametry. Jednak w przypadku woluminu drugiego czas jego tworzenia będzie zdecydowanie szybszy, gdyż system nie musi na nim tworzyć dodatkowych folderów, nie instaluje na nim żadnych aplikacji i wolumin po chwili pojawia się gotowy do użycia w ramach naszej puli pamięci. To wszystko, jeśli chodzi o podstawowe funkcje związane z woluminami. W kolejnym odcinku naszej serii przejdziemy do kolejnych funkcji konfiguracyjnych urządzenia.